Dzisiaj mamy przyjemność gościć Was w naszej gminie, w gminie Sosnówka. Naszą uroczystość rozpoczęliśmy o godzinie 5. O tej godzinie rolnicy rozpoczynają tutaj z rosą kosić rumianek. My rozpoczęliśmy tą uroczystość konkursem wędkarskim. Jako gospodarz gminny Sosnówka mam zaszczyt i przyjemność rozpocząć tą część oficjalną. Na początek chciałbym serdecznie podziękować tym wszystkim Państwa, którzy zechcieliście spędzić ten ostatni dzień lipca, tą ostatnią niedzielę lipca tutaj u nas w Sosnówce.
Dzisiaj Sosnówka, centrum województwa lubelskiego, jeśli chodzi o zielarstwo. Na co dzień też tak jest?
No tak, coraz więcej rolników uprawia rumianek, no bo chcą mieć czegoś dochód, mimo że im aura nie sprzyja, bo lekkie nawet czynniki atmosferyczne powodują duże straty, no to odważnie zmieniają profil produkcji z okopowych i zbóż na rumianek, bo tu głównie taka kraina rumianku się robi.
W gminie to już jest zauważalne?
Tak, jest to zauważalne, bo to są już uprawy 7-hektarowe, 10-hektarowe, to nie są takie małe powierzchnie. Także myślę, że jest to taki, robi się jeden z głównych kierunków produkcji, oprócz bydła mięsnego, jeśli chodzi o...
Dla gminy Sosnówka to zaszczyt taką imprezę u siebie gościć?
No pewnie, no tak jak mówiłem we wstępie, po raz pierwszy długo czekaliśmy na taką rangi wojewódzkiej uroczystość, także cieszymy się, że zjechali do nas nawet z tego zagłębia koło Lublina delegacje.
Zespoły powoli będą musiały zmieniać repertuar, trochę o ziołach śpiewać.
No, postaramy się. Postaramy się coś zmienić, postaramy się poszukać coś, jakichś zielarskich piosenek o ziołach.
A są dawne, starsze receptury z mam, babć,
To znaczy mamy takie różne pierogi, takie no, bułeczki z ziołami, pierogi z ziołami, nalewki oczywiście.
nalewki. To już pewnie domena panów.
Tak, no ale mamy, tak.
Ale macie.
Miała pani zaszczyt być chwilę na scenie dzisiaj w Sosnówce, no właśnie Święto Ziół, wojewódzkie Święto Ziół. Województwo lubelskie ziołami stoi?
Tak, ziołami stoi. W województwie lubelskim uprawiane jest około 5,5 tysiąca hektarów ziół. Marszałek województwa w tamtym roku postanowił utworzyć szlak tych gmin, na których uprawiane są zioła. Jest to 12 gmin z terenu województwa lubelskiego. W tamtym roku pierwsze takie święto, pierwsze wojewódzkie święto odbyło się na terenie gminy Fajsławice. W tym roku Sosnówka, jeszcze Abramów i myślę, że w przyszłych latach pozostałe 9 gmin.
Jest coś, w czym się specjalizujemy? Jakie to zioła?
Każda gmina ma swoją specyfikę uprawy, tak? W tamtym roku Fajsławice to tymianek. Dzisiaj myślę, że to rumianek.
Rumianek.
Tak.
Jak ocenia pani imprezę w Sosnówce?
No, grunt, że jest fajna pogoda, dopisały gminy, może nie wszystkie uczestniczą, ale większość z nich uczestniczy. Myślę, że z godziny na godzinę będzie przybywało coraz więcej tutaj zwiedzających, gdzie będzie można się dowiedzieć o ziołach. A dla nas najważniejsza jest promocja tych ziół, żeby właśnie rolnictwo i także takie trochę jeszcze niszowe można było wypromować. I taka jest rola Urzędu Marszałkowskiego.
Urzędu Marszałkowskiego. Województwo pomaga właśnie w tej promocji. Mamy jakieś konkretne plany, działania, które podejmujemy?
No właśnie to jest pierwsze z takich działań promocyjnych. Będziemy też poprzez ośrodki doradztwa rolniczego, które wspomagają rolników w tej uprawie. Jest to bardzo trudna uprawa, gdzie potrzeba bardzo dużo siły, pracy ludzkiej, gdzie nie ma tych środków ochrony roślin, więc myślę, że to jest alternatywa dla tych mniejszych gospodarstw, mniej areałowych, nawet nie na dodatkową, ale na podstawową produkcję w ich działalności.